Hej, kto tam?
O, kim jesteś?
Sebastian, napisałem na ten numer losowo. Jesteś moim numerem bliźniakiem.
Haha, serio, skąd jesteś?
Z Warszawy.
Ja też, stary, może jesteśmy sąsiadami?
Haha, wyobraź sobie, że podbijam i mówię, jo, to ty jesteś tym gościem od S M S-a?
No to by było śmieszne.
W każdym razie, czym się interesujesz?
Głównie grami, a ty?
Też stary, w co grasz?
Trochę w Minecrafta, ale głównie w Fortnite.
Nie ma mowy, ja też gram w Fortnite.
Hahaha, to chyba mamy plany na wieczór.
Wieczór? Stary, włączaj kompa teraz, lecimy duo.
Dobra, ale ostrzegam cię, jestem kozakiem w budowaniu.
Zobaczymy, kto kogo zniszczy.
Gotowy.
Lecimy. Cześć, to znowu ja.
Ach, kto tam?
Sebastian, wcześniej pisałem na numer kończący się na osiem, teraz próbuję z siedem.
Serio piszesz do losowych wariantów swojego numeru?
Tak, czemu nie? Może znajdę swojego dawno zaginionego bliźniaka.
No cóż, nie jestem twoim bliźniakiem, ale co tam?
Nic takiego, po prostu chilluję, gram.
Serio, ale beka, niezły pomysł. Więc grasz w Fortnite czy nie?
Stary, skąd wiesz?
Nie no, serio? Zgadłem!
Ty masz jakieś moce jasnowidza czy coś? Stary, może byliśmy znaczeni do wspólnego składu.
No haha, to lecimy na kilka gierek.
Spoko, nie ma problemu. Jaki masz nick?
Dodaj mnie teraz, czas na wygraną.
Nie ma sprawy, lecimy.
Stary, nie uwierzysz.
Co tam?
Jakiś gość do mnie napisał. Myślał, że jestem jego inną wersją.
E, czekaj, nie ma opcji, to był Sebastian?
Znasz go też?
Stary, napisał do mnie pierwszy tydzień temu. Kręciłem się dla beki.
Ten gość serio zbiera różne wersje samego siebie.
Stary, on mnie nawet zapytał, czy gram w Fortnite. Powiedziałem, że tak, żeby go strollować.
Nie ma mowy. Pisał mi to samo, też mu powiedziałem, żeby mnie dodał.
Stary, czekaj, mam pomysł.
Słucham.
Co, jeśli obaj powiemy mu, że nasze konta zostały zhakowane i potrzebujemy fałdolców?
Nie ma opcji, on serio by to łyknął.
On jest za miły, poczułby się źle i wysłałby nam kasę na serio.
Dobra, dobra, musimy to dobrze rozegrać. Obaj mu piszemy, że nasze konta zostały skasowane i potrzebujemy tylko trochę na start.
Zaraz go pięknie strolujemy.
Darmowe fałdolce.